Siemaneczko widzowie. Dziś robimy opening. Ogólnie mój zestaw wygląda tak. Te cztery pety. Ja sobie pousywałem na ten opening. I teraz sobie zobaczę tutaj Rare i Bistyki, żeby mi usuwało. No i co? Zaczynamy. O Boże, no nie, tu nic nie będzie. Najpierw to ja muszę super lucky, znaczy ultra lucky. Teraz to możemy robić. U, nieźle. No i widzowie, zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem. To mi będzie mega miło i wtedy będzie więcej takich openingów. Bo serio mam dużo coinsów na takie openingi. Ten odcinek trochę będzie trwał, bo mam do wydania trzydzieści milionów tych cukierków. Jest dopiero, wydałem teraz dopiero... O, Legendary jest! Dobra. Rare. No i jak myślicie, mityk mi stąd wyleci? Napiszcie w komentarzu, ale nie oszukujcie, że zobaczycie do końca, no i no. Dlatego zachęcam Was do oglądania do końca, no i zostawcie suba i lajka z dzwonem. Yy, I suba z dzwonem, lajka w górę. No i ogólnie to chciałbym Was zaprosić na um, kanał mojego kolegi. Nazywa się Parówczak, <laughs> nie wiem czemu. No i on ostatnio dużo um, subskrypcji zdobył, więc dobijamy u niego trzydzieści subów. O. Um, z tych epików, z tych jajek ogólnie fajne są um, rainbow i tak dalej. Więc je zostawiam sobie. Um, tutaj nic nie leci. Kurde, ale słabizna. Ale jaja. Jedna legenda <laughs> dopiero. Ile już mam? dwadzieścia milionów, nie wiem, no. Ja chcę mityka. Ludzie, halo, Roblox.
O, Legendary, dobra. Nieźle, nieźle. Okej. Ej, nie gadajcie, że... Oj. Nie gadajcie, że już koniec z moich dobrych dropów. Nie no, same rejry mi lecą. Co jest? dwanaście milionów jeszcze mam. Boże, a nie, szesnaście. Dobra. Tu, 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 tu. No i ogólnie jutro może będzie jakiś odcinek z parkura, ale to jest no mało pewne. Ale mi mało tych jajek dropi. Znaczy, Boże, dobrych jakichś petów mi mało dropi. Ja chcę mityka. Czekajcie. Ja nie mogę. Cztery dobre tylko mi wyleciały. A pozostałe to rejry. I teraz będzie mityk, patrzcie. No, epic, super, po prostu, no. Nie wiesz. Dajcie mityka. O mój Boże. Ludzie. Nie wiem, no. O. Boże, ale słabe dropy dzisiaj mam. Nie no, epiki. Ciągle epiki, no. Jak to może być prawdą? Ja chcę legendę albo chociaż mi... Ja chcę mityka albo chociaż legendę, no. Dobra. To już tutaj nic nie wyleci, to jest pewne. siedem milionów, nie no, to jest bez sensu.
Czekajcie. Zrobię em, trzy obroty. Jeden, czekaj. Tutaj. Jeden, dwa, trzy. No epic. Dobra. Kolejny. Jeden, dwa, trzy. Może dwa obroty? Jeden, dwa. Ej, no. Co jest? Ej. Ciągle mi epiki wychodzą. Mitika. Albo legendę chociaż. No rare, no! Czekajcie. Mam dwa miliony. Dobra. Lecimy z tym. Teraz będzie. No nie wierzę. Dobra. Zaraz chyba zrobię um, cięcie. Znowu będę expić, bo to jest niewiarygodne, żeby taki tak kupa nie wiedział. Już mnie nie stać, no. Dobra, tutaj. To jest sprawdzone. Tak w ogóle, powiedzcie mi, co to jest? Coming very soon. A. O! Czekajcie. Dobra, widzowie. Um, tutaj taki... Trochę zła sytuacja, ale idziemy. Teraz się pierdolniemy do, um, do tech shopu.
Wszystkie kable są czarne.
Zobaczymy, czy mi coś um,
Daj mi taśmę izolującą, bym ogarnął tę próbę.
uznam, że tego nie widziałem.
Uszkodzona izolacja może być jedną z przyczyn awarii
Dobra, tutaj idziemy. Oby M sześć mi wyleciała. Proszę. Nie wierzę. Dobra, widzimy się zaraz. Oby M sześć. Okej. Nie mam farta ostatnio. Dobra, nara.